Nie skaczę! Nie skaczę, ja mam lęk wysokości! Będę grał w grę. Uwielbiam zapach świeżych gier o poranku, ale granie się skończy, kiedy dojadą nas jeźdźcy apokalipsy i nawet aniołowie nam wtedy nie pomogą. No chyba że spikną się z demonami. I właśnie to i jeszcze więcej chciałem wam teraz pokazać.
I'm invincible, I'm unstoppable, I'm a lion, can't be tamed, I'm a cannibal. King of the jungle.
Będę grał w grę. A zacznijmy właśnie od gry, w której będziecie się mogli wcielić w aniołka, albo w diabełka, albo w jedno i drugie, bo gra nastawiona jest na kooperację, ale można też grać samemu, co właściwie mogłoby być mottem mojego życia miłosnego. Na rynku pojawiła się właśnie gra God's Trigger od ekipy z krakowskiego studia One More Level. Jaka jest fabuła, już wam właściwie wyjaśniłem, bo w gierce wcielamy się w upadłego anioła i demonicę, którzy chcą odkupić swoje winy. Ta para lubi robić dwie rzeczy: żuć gumę i rozpieprzać jeźdźców apokalipsy, a tak się składa, że akurat skończyła im się guma. W grze przed starciem z jeźdźcami musimy rozłożyć na łopatki tysiące przeciwników od aniołków po demoniaste, a robimy to nie tylko ekstra giverami, którymi głównie posługuje się demonica, ale też mieczami, od których zaczyna nasz aniołek. Dodatkowo do dyspozycji mamy też mega umiejętności, takie jak choćby znikanie, automatyczne ustawianie celów, coś na zasadzie telekinezy i moje ulubione opanowywanie umysłów przeciwników, aby ci wyrąbali się sami. Nie będę przedłużał, powiem wam tylko, że w tak kozacką grę dawno nie grałem. Będę grał w grę. A teraz czas powiedzieć słów kilka o grze, która po pierwsze jest kontynuacją udanej gierki, a po drugie wchodzi właśnie w Early Access. Mówię do was o Risk of Rain 2, czyli o trójwymiarowej wersji gierki, którą pokochali wszyscy miłośnicy połączeń gry akcji, RPG i rogalików. Żeby było jasne, w tej gierce nie ma jakiejś tam rozbudowanej fabuły, w sensie Tolkien to to nie jest, bo Risk of Rain 2 daje nam prosty pomysł na siebie. Lądujemy na nowej planecie i musimy zrobić wszystko, żeby przetrwać, a ginąć będziemy często. Oj, często.
Cholera jasna, jak mnie ubiją jeszcze raz, to nie gram więcej! W grze skaczemy po platformach, niszczymy wrogów przy użyciu różnistego arsenału i umiejętności, no i właściwie to samo co w jedynce, poza jedną zmianą, o której już mówiłem. Gra jest w 3D i dla wielu to problem, bo przyzwyczaili się do wyglądu jedynki. Mi na razie ta gra się podoba, ale zobaczymy, co będzie, jak wyjdzie w całości. No i znów zdechłem, bo gadam z wami zamiast grać! Będę grał w grę. A już za chwilę powiemy sobie trochę o budowaniu miast i imperiów, odświeżymy też klasyka i coś wam rozdam, więc zostańcie z nami. Będę grał w grę. Nie wiem, czy wiecie, ale znajdujemy się przed jednym z najlepiej zabezpieczonych budynków w tym kraju. Ma pancerne szyby, lądowisko dla helikopterów i przejście podziemne z Pałacu Prezydenckiego. Po co wam o tym mówię? Nie wiem. A nie, wiem, bo w grze, którą wam teraz pokażę, będziecie sobie mogli podobny wybudować. Będę grał w grę. No nie do końca takie budynki, bo chodzi o rewolucję przemysłową, a dokładnie o grę ANNO 1800, co w wolnym tłumaczeniu oznacza Anno to był rok 1800. Lekcje łaciny nie poszły w las. W grze chodzi oczywiście o to, aby tak zarządzać naszą małą osadą, aby rozrosła się do rozmiarów ogromnej metropolii. W tym celu rzecz jasna musimy budować odpowiednie budynki, ale muszą one być ustawione z pomysłem, bo jak wybudujecie ludziom most prowadzący na bagna, to będą mieli wciągającą rozrywkę, jeśli wiecie, o czym mówię. Druga sprawa to właśnie zadowolenie naszych ludzi. Muszą mieć nie tylko co żreć i w co się ubrać, ale żeby pracowali dobrze, muszą też mieć rozrywki. Fajne jest też to, że można na przykład manipulować mediami, że na przykład jak to bywa w pewnej Korei, 99% mieszkańców zagłosowało za jedyną słuszną partią, a 1% nie, bo akurat był za granicą, ale to może z drugiej strony skończyć się strajkami. Dodatkowo w ANNO 1800, jak nam zabraknie miejsca, możemy podbijać nowe, nieodkryte dotąd lądy, a do tego grafika tego wszystkiego jest przepiękna i musicie sami spróbować. Będę grał w grę. I jeszcze na szybkości powiem wam, że na rynku pojawiła się właśnie remasterka kultowego Borderlandsa, co się zwie oczywiście Game of the Year Edition. W grze dostaniemy wszystko to, co kochaliśmy w oryginale, plus wszystkie dodatki i do tego jeszcze opcję kooperacji dla 4 graczy. Jak ktoś nie grał, to niech się wstydzi, ale powiem tylko dla tych, co nie kumają, że to super strzelanka, w której wcielamy się w jednego z 4 bohaterów i przemierzając pustkowia rozwalamy wszystko, co nie jest nami.
Będę grał w grę. I jeszcze zdanie o esportach, a tu chciałem tylko wspomnieć, że wielkimi krokami zbliża się dreamhack Open Tours 2019 i że żadna polska drużyna się nie załapała do turnieju. Pewnie mają za dużo kasy.
Będę grał w grę. Były gry, były esporty, to teraz czas na rozdawkę. O tym, co w tym tygodniu na naszym fejsie. A teraz czas na świrów z internetu.
Tu mamy prawie zabójstwo z zaskoczenia. A tu odlotowy cios. I podwójne drzwi.
Będę grał w grę. A jeśli wy chcecie odnaleźć drzwi do najlepszych gier, oglądajcie kolejny program Będę grał w grę w eska tv już za tydzień o tej samej porze. Niech gra będzie z wami.
Będę grał w grę. Pczynk! <laughs> Drzwi zamknięte. To ja spadam.